Cześć wszyscy, ja jestem Jester, a dziś omówimy sobie postać Wurt. Bez przedłużania, zaczynajmy. Wurt posiada sto pięćdziesiąt zdrowia, sto pięćdziesiąt sanity oraz dwieście głodu. Statystyki te możemy znacznie zwiększyć, ale o tym później. Wurt jest mermem, więc jest znienawidzona przez świnie oraz król świni z nią nie chce handlować. Ale w zamian możemy zaprzyjaźnić się z mermem, jeśli damy mu jakieś wege jedzenie albo rybkę. Im więcej głodu odnawia jedzenie, jakie mu dajemy, tym dłużej merm się z nami przyjaźni. Dodatkowo po nakarmieniu jednego merma zaprzyjaźnią się z nami dwa dodatkowe mermy, oczywiście jeśli są w pobliżu. Nasi rybieści przyjaciele posiadają pięćset zdrowia oraz zadają trzydzieści punktów obrażeń. Potrafią kopać kamienie oraz ścinać drzewa w dużej ilości, są w tym naprawdę wydajni. Nawet wybierając odpowiednie skille w drzewku możemy sprawić, aby mermy wykopywały pieńki oraz orały pole, ale o jej drzewku opowiem w późniejszej części filmu. Warto dodać, że Wurt posiada jedną cechę, która ją bardzo wyróżnia na tle innych postaci, mianowicie jest wegetarianinem, czyli nie je dań mięsnych. Za to dostaniemy o trzydzieści trzy procent więcej głodu od warzyw i owoców. Dodatkowo Wurt nie traci zdrowia od jedzenia kelpów ani durianów, no i wianek z kwiatów jest zamieniony statystykami z wiankiem z kelpów. Ulubionym daniem wurty jest durian, zarówno przepieczony, jak i surowy. Wurt jako istota z bagna bardzo odnajduje się na jego terenach i widzi białe kółka w miejscu, gdzie są macki oraz jest o trzydzieści procent szybsza na darni bagna. Dodatkowo przemoczenie nie zabiera jej sanity, a samo tonięcie lub skakanie na główkę nie zabiera jej nic, jedynie dostaje ona pięćdziesiąt procent przemoczenia. Przemoczenie na wurcie może dać nam sporo benefitów związanych z kilkoma umiejętnościami w jej drzewku. Dodatkowo żaby są neutralne dla wurty oraz przedmioty nie wypadają nam z rąk, kiedy jesteśmy mokrzy. Tak właściwie to nie wypadają nam z rąk w ogóle, nawet jeśli gęsiołoś na nas krzyknie lub walnie nas berger. Oba te ataki sprawiają, że podstawowym postaciom wypadają przedmioty z rąk. Jakby tego było mało, Wurt może czytać książki Wickerbottom. Nie wywołuje to efektu książki, ale odnawia lub zabiera jej sanity zależnie od przeczytanej książki. No i rybki trzymane w ekwipunku wurty umierają znacznie dłużej oraz odnawiają jej trochę sanity, a martwa ryba zabiera jej sanity. Dłuższe życie ryby jest naprawdę przydatne dzięki zimowej i letniej rybie. Obie te ryby pojawiają się w swoją porę roku na oceanie i będą nas ochładzać lub ogrzewać, jeśli je trzymamy w ekwipunku. Jeśli gramy wurtą, to jest to praktycznie darmowy Thermal Stone, który trwa o wiele dłużej, bo aż cztery dni. I jest niezniszczalny, bo rybki możemy składować w kontenerze na rybki, wtedy odnawia się ich zdrowie. Mając chociaż po dwie ryby lodowe i dwie ogniste, możemy przez całą porę roku nie martwić się zimnem i gorącem. Pora przejść do specjalnych itemów wurty, a trochę ich jest. Zacznijmy od podstawowego domku merma. Możemy go zrobić z czterech desek, trzech riców oraz dwóch ryb. Nie byle jakich ryb, bo można go zrobić tylko z tych jeziorkowych ryb. Strukturę tą, tak jak każdą strukturę wurty, możemy postawić tylko na turfie bagna, ale jeśli chcemy, możemy po postawieniu zmienić turf na jakiś inny.
Domek działa prawie tak jak dom świni, z tą różnicą, że zamiast świni pojawi się w niej merm. Jeśli merm zginie, to następny pojawi się po dwóch dniach, no chyba że jest zima, wtedy nie pojawi się nowy merm i mermy chowają się w domkach w zimę. Aby nieco zachęcić mermy do wyjścia w zimę, możemy podpalić im domy. Tylko pamiętajcie o ugaszeniu domu, aby go nie stracić. Następną i najważniejszą strukturą wurty jest dywan. Tak, dywan. Nie byle jaki dywan, bo królewski dywan. Zrobimy go z pięciu desek i pięciu lin. Po postawieniu zauważymy, że to jedna z niewielu struktur, które trzeba ulepszyć. Potrzebujemy do tego dwadzieścia sztuk wodorostów, dziesięć pigskina oraz piętnaście bawolej wełny. Jak już zrobimy nasz dywan i w pobliżu są jakieś mermy, to jeden zdecyduje się usiąść na dywanie. Jeśli nakarmimy go czymś, co łącznie daje pięćdziesiąt punktów głodu, to zamieni się on w króla mermów. I tu zaczyna się zabawa. Jeśli mamy na świecie króla mermów, to statystyki wurty rosną do dwustu pięćdziesięciu głodu, dwustu sanity oraz aż dwustu pięćdziesięciu zdrowia. O dziwo da się sprawić, by wurt miała jeszcze więcej zdrowia, ale o tym opowiem za chwilę, bo teraz ważne jest to, że jeśli mamy króla na świecie, to każdy merm jest neutralny względem istot i innych graczy. Zwykły merm dostaje dodatkowe sześćdziesiąt zdrowia oraz dziesięć punktów obrażeń. Dodatkowo możemy pojawić lepsze mermy, które mają aż sześćset sześćdziesiąt zdrowia i pięćdziesiąt obrażeń oraz są odporne na ataki rozpraszające, takie jak na przykład krzyczenie Bee Queen. Ale aby mieć takie mermy na świecie, musimy zrobić lepszy wojowniczy dom. Do zrobienia z pięciu desek, jednej skóry z macki i dwóch dzid. Mermy będą się generować w tych domkach tylko jeśli król jest na świecie i żyje. Jeśli król umrze, to wszystkie wojownicze mermy dostaną wielkiego nerfa i będą gorsze od zwykłych mermów. Tak, nie przesłyszało się wam. Król jest w stanie umrzeć. Albo od zagrożeń, co zdarza się rzadko, bo jeśli go coś walnie, to ten się broni, przyzywając mermich wojowników. Albo od częstszego powodu, czyli śmierci z głodu. Po pojawieniu się król ma pięćdziesiąt punktów głodu oraz tysiąc punktów zdrowia i umrze po czterech dniach niejedzenia. Ale możemy go karmić, jego żołądek pomieści aż dwieście punktów głodu. Jeśli umrze, możemy bez żadnego problemu nakarmić kolejnego merma, by ten zajął jego miejsce. Ostatnią rzeczą związaną z królem jest wymiana. Jeśli damy królowi rybkę, nawet tą z morza, to ten da nam w zamian kerpy, różne nasiona, trochę złota, czasem nawet skórę z macki oraz trinkety. Złoto przydaje się, bo król świń nie jest zainteresowany wymianą z wurt, więc złoto od króla mermów to sposób na odnawianie złota w późniejszych dniach. Ostatnim podstawowym itemem wurt jest czapka merma. Do zrobienia z jednej ryby, dwóch patyków i jednego ritza. Sprawia, że mermy traktują postać, która ją nosi, jako merma, więc nas nie biją oraz możemy wtedy karmić króla mermów jako postać inna niż wurt. Jako ciekawostkę powiem, że Wortox i Weber mogą ją nosić, aby króliki ich nie atakowały. Czapka ta gnije i po piętnastu dniach zamieni się w zgniliznę.
To wszystko na temat podstaw wurty, teraz przechodzimy do jej drzewka, a tak swoją drogą, jeśli moje filmy Ci się podobają, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, nic to nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Więc drzewko wurt dzieli się na trzy kategorie. Kategorię amfibii powiązaną z przemoczeniem, kategorię mermów powiązanych z mermami oraz affinity. Zacznijmy od amfibii. Pierwszy skill sprawia, że jeśli jesteśmy przemoczeni, to odnawia nam się odrobinę sanity. Drugi sprawia, że odnawia nam się trochę więcej sanity. Trzeci skill jest o wiele lepszy, bo sprawia, że postać o wiele mniej marznie, jeśli jest mokra. Dzięki temu skillowi możemy być przez całą wiosnę na spokojnie mokrzy i nic nam się nie stanie. Następnie mamy kolejne dwa skille, które dają nam benefity z bycia mokrym. Na lewo mamy umiejętność ślizgiej skóry. Sprawia ona, że nasza mokrość to tak naprawdę nasze zdrowie. I jeśli otrzymujemy obrażenia, to najpierw spada nam mokrość. Armor chroni naszą mokrość tak jak nasze H P, więc tak właściwie to jest dodatkowe H P dla wurty. W pierwszym poziomie tej umiejętności sto procent mokrości to trzydzieści jeden zdrowia, a na drugim poziomie tej umiejętności sto procent jest równe pięćdziesięciu punktów zdrowia. Czyli wurt może mieć tak naprawdę aż trzysta punktów zdrowia. Drugi poziom tej umiejętności sprawia też, że dostaniemy pasywną mokrość, jeśli stoimy na zmutowanym bagnie albo na spaczonym bagnie. Czym są te bagna? Opowiem za chwilę. W kategorii amfibii zostały nam tylko dwa perki. Wodne uzdrowienie jeden i dwa. Pierwszy poziom tej umiejętności sprawia, że jeśli mamy sto procent mokrości, to wurt regeneruje pasywnie pół punkta zdrowia co sześć i pół sekundy. Jeśli mamy mniej niż sto procent, to regeneracja będzie trwała dłużej. Drugi poziom przyspiesza regenerację zdrowia do pół punkta zdrowia co cztery sekundy. Tak samo jak umiejętność ślizgiej skóry na pierwszym poziomie, będziemy dostawać pasywną mokrość, jeśli stoimy na spaczonym albo zmutowanym bagnie. Pora opisać umiejętności z Królestwa Mermów. Po lewej stronie na dole mamy umiejętność, która sprawia, że mermy wojownicy, którzy są z nami zaprzyjaźnieni, będą unikać walki i regenerować swoje zdrowie, jeśli spadnie ono poniżej dwudziestu procent ich maksymalnego zdrowia. Jeśli będą mieli więcej niż dwadzieścia procent H P, to wrócą do walki. Na dole na prawo mamy też osobną umiejętność, która sprawia, że, że wszyscy niewurtowi gracze, którzy są obok wurty, będą dostawać trzydzieści procent prędkości na bagiennym turfie. Raczej słaba umiejętność, nie polecam jej. Następnie na lewo mamy odnogę komarzych umiejętności. Pierwszy skill daje nam możliwość wytworzenia pacynki komara. Z jednego odwoku komara i jednego futra bawoła pacynka sprawia, że komary są dla nas neutralne, póki mamy je w ekwipunku. Pacynka gnije osiem dni i da się ją naprawić odwłokami komarów. Mosquito Incognito to następna umiejętność, pozwala nam ona robić kolejne komarze przedmioty. Z czterech komarów i jednego odwoka możemy zrobić komarzą bombę. Można ją rzucić, zadaje ona pięćdziesiąt dziewięć obrażeń oraz pojawia cztery komary, które będą nam lojalne i będą atakować to, w co rzuciliśmy. Z jednego odwoka komara, jednej nitry i jednej kupy możemy zrobić specjalny nawóz, który działa jednocześnie jak kupa, kompost i formuła wzrostu. Raczej słaba rzecz, bo dobre ułożenie farm samo odnawia wszystkie warianty nawozów. Następnie możemy zrobić strzykawkę z dwóch odwoków komara, daje ona sto H P mermom, a wurcie szesnaście H P.
Jeśli mamy następną komarzą umiejętność, to strzykawka będzie odnawiać mermom dodatkowo po pięć zdrowia dziesięć razy i wurcie po jednym zdrowiu dziesięć razy, takie gorsze żelki dla mermów. Umiejętność ta sprawia też, że z komarzej bomby wyskakują dwa dodatkowe komary. Oraz jeśli mamy pacynkę w ekwipunku i tą umiejętność, to możemy podnieść komary bez siatki na motyle. Następnie mamy trzy skille z questami króla. Są to dodatkowe buffy, które aktywujemy, dając królowi dane itemy. Pierwszy skill daje wszystkim mermom piętnaście procent ochrony ogólnej oraz dziesięć procent ochrony wurcie, jeśli damy królowi marmurową zbroję. Druga umiejętność sprawia, że jeśli damy królowi tulecytową koronę, to wojownicze mermy nauczą się unikać. Działa to trochę tak jak zbroja z Fuelweavera, chroni mermy w stu procentach przed jednym atakiem, ma cooldown dziesięć sekund. Dzięki daniu tej korony wurt też będzie tracić o pięć procent mniej sanity od potworów. Ostatnim questem króla jest trójząb. Jeśli damy mu trójząb, na który schemat dostaniemy z Crab Kinga, to wszystkie mermy tak samo jak wurt będą bić o pięć procent więcej obrażeń i wszystkie zaprzyjaźnione wojownicze mermy dostaną atak combo, którym co jakiś czas biją trzy razy po dwadzieścia sześć obrażeń. Warto dodać, że jeśli król zginie z itemami, które mu damy, to je upuści na ziemię. Następnie mamy trzy proste umiejętności dotyczące głodu króla. Pierwsza zwiększa głód króla o dwadzieścia pięć procent, druga o aż pięćdziesiąt procent, a trzecia sprawia, że król głodnieje o piętnaście procent wolniej. Zostały nam jeszcze umiejętności dające nam kilka ciekawych struktur. Pierwszą jest karmiarka mermów do zrobienia z dwóch desek i dwóch ritzów. Ma cztery sloty i można wkładać do niej tylko kelpy. Każdy kelp sprawia, że mermy będą pojawiać się z domków o osiem procent szybciej, maksymalnie trzydzieści dwa procent szybciej. Może też być użyta, aby nakarmić wszystkie mermy w pobliżu. Mermy wtedy zjedzą kelpy. Stacyjka ta ma swoją lepszą wersję, do której potrzebujemy osobnego skilla. Robi się ją z trzech desek, trzech ritzów i jednej skóry macki. Działa tak samo, tylko lepiej. Ma więcej slotów na kelpa i maksymalnie przyspiesza pojawianie się mermów o czterdzieści osiem procent. Następnie mamy stacyjkę do narzędzi dla mermów. Robi się ją z dwóch desek, pięciu patyków i pięciu kamieni. Musimy wkładać do niego kamienie i patyki, aby mermy mogły brać narzędzia. Z narzędziami mermy mogą kopać pięki oraz orać pole. Dodatkowo kopią wtedy kamienie i rąbią drzewa nieco szybciej. Jest jeszcze lepsza wersja tej struktury, która zwiększa wydajność narzędzi. Następnie mamy zbrojownię dla mermów wojowników. Struktura ta działa podobnie do tej z narzędziami. Robi się ją z dwóch desek, pięciu kłód i pięciu trawy. Jeśli włożymy do niej kłody i trawę, to mermy wojownicy będą mogli brać z niej hełmy, które dają im trzydzieści procent ochrony przed obrażeniami. Lepsza wersja tej struktury daje hełmy, które dają pięćdziesiąt procent ochrony przed obrażeniami. Zostały nam już tylko cztery skille z Affinity. Aby wybrać Affinity, musimy jakąkolwiek postacią zabić Fuelweavera dla cienistego Affinity i Celestial Championa dla księżycowego Affinity. Można mieć tylko jedno naraz i bazowo każda postać dostaje dziesięć procent ochrony przed obrażeniami strony, po której jest, i dziesięć procent obrażeń do strony przeciwnej.
Pierwsza księżycowa umiejętność pozwala nam karmić nasze mermy szkłem księżycowym. Po zrobieniu tego mermy zmutują. Zmutowane mermy po otrzymaniu obrażeń kują przeciwnika za czterdzieści punktów obrażeń. Są to obrażenia A O E. Jeśli użyjemy przy naszych mermach czystego blasku, to zmutują jeszcze bardziej i przez cztery minuty będą zadawać planarne obrażenia. Drugi księżycowy skill pozwala nam robić księżycowe berło bagna. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Do zrobienia z jednego driftwooda, jednego turfu bagna oraz jednego czystego blasku. Po użyciu berło przyzwie zmutowane bagno, wyodrębie siedem na siedem turfów. Na tym bagnie występuje lunacja oraz gestalty. Wszystkie mermy wokół nas zmutują oraz wurt będzie moknąć, jeśli wybraliśmy skill, o którym wcześniej mówiłem. Berło ma cooldown ośmiu minut oraz zmutowane bagno po jakimś czasie zniknie. Pora opisać cieniste umiejętności wurty. Pierwsza cienista umiejętność wurty sprawia, że każdy zaprzyjaźniony merm po śmierci stanie się cienistym mermem. Jest zaprzyjaźniony już na zawsze i po otrzymaniu obrażeń tepnie się jak shadow. Możemy na cienistych mermach używać piór horroru, by zadawały planarne obrażenia przez cztery minuty. Drugą umiejętnością jest cienisty trójząb. Robi się go z driftwooda, bagnistego turfu i piór horroru. Działa podobnie do księżycowego odpowiednika. Pojawia spaczone bagno, daje planarne obrażenia wszystkim cienistym mermom oraz pojawia na swoim terenie cieniste macki, które biją przeciwników. Bardzo fajna sprawa, jestem fanem cienistej strony. Macie tutaj drzewko, które ja bym używał. I dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Jester i do następnego odcinka. Cześć!